Zbliża się 37. Międzynarodowy Beskidzki Rajd Pojazdów Zabytkowych organizowany przez Automobilklub Beskidzki. Zanim jednak historyczne auta wyjadą na ulicę Podbeskidzia, na miłośników zabytkowych czterech kółek w Muzeum Motoryzacji Automobilklubu Beskidzkiego czeka nie lada gratka. Zwłaszcza dla miłośników polskiej motoryzacji. Jeszcze przez kilka miesięcy w jednym miejscu możemy oglądać trzy modele produkowanego przed II wojną światową w Polsce Fiata 508. Są to Fiat 508 seria 1,
Być może jedyny egzemplarz w Polsce pełny oryginał.
508 seria 3 oraz prototypowy 508 seria 2.
Fiat 508 pierwsza seria, montowane jeszcze z części włoskich, tak jak to było z dużymi Fiatami. Pierwsze modele były zawsze jeszcze z cyklu montażowego. Jest to rocznik 1933 z oryginalnymi tabliczkami znamionowymi, czyli w 100% auto oryginalne było dobrze zachowane, bo 40 lat się przyleżało w jednym miejscu w garażu. Zostało odnowione w tej chwili, to są pierwsze wyjazdy tego auta. No, wzbudza duże zainteresowanie i rzeczywiście jest to unikalny model w tej chwili. Obok niego mamy dwa następne Fiaty. Fiat 508 dwójka, który w zasadzie nie wyszedł z fazy prototypowej. Też bardzo rzadkie modele w Polsce, no może dwie, trzy sztuki są. Różni się od podstawowej wersji tym, że ma drzwi otwierane pod wiatr, niższą przednią szybę i dużo więcej elementów drewnianych w karoserii. I trzeci, Fiat 508 seria trzecia, nazywany już Junak. One są dość popularne w Polsce, jeździ ich kilkanaście sztuk w różnym stanie zachowania, startują w rajdach Mistrzostw Polski, w innych zlotach krajowych, zagranicznych. Ta wersja jest o tyle ciekawa, że jest to czterodrzwiowa wersja. Drzwi są otwierane w ten sposób, że nie ma, jest wejście jak do stodoły, nie ma słupka środkowego. Teraz to się wprowadza w Fordach, ale to nie było nic nowego, przed wojną już też to Fiat wymyślił. Zapraszamy do obejrzenia. Za 2-3 miesiące już, no niestety, wyjadą stąd.
Tak niezwykła kolekcja różnych modeli Fiata 508 w jednym miejscu to wielka rzadkość. Jakby tego było mało, obok trzech wyżej wymienionych modeli Fiatów parkuje sobie jeszcze jeden Fiacik niczym.
Wisienka na torcie to jest Fiat 500 Topolino, który też był montowany w Polsce przed wojną. Też tutaj stoi odnowiony. Robiłem w wolnej chwili córce na 18, jak skończyłem ja 28, ale autko zaczęło jeździć i nawet już rozwija te szybkości, jakie przewiduje producent, czyli 70 km na godzinę.
10 lipca spod hotelu Meta w Szczyrku wystartuje 37. Międzynarodowy Beskidzki Rajd Pojazdów Zabytkowych. Nie zobaczymy na nim co prawda stacjonujących w muzeum przy ulicy Kazimierza Wielkiego modeli Fiatów, ale i tak atrakcji nie zabraknie.
Spodziewamy się około 70 załóg z Polski, Czech, Słowacji, Austrii i Niemiec. Po raz pierwszy pojawi się Ford A, z tym, że to już będzie trzeci na tym rajdzie, bo dwa poprzednie już jeździły. Będzie McLaughlin z 1919 roku, będzie Buick Riviera, przepiękny amerykański olbrzym z tyłem jak łódź. Następnie będzie Wanderer Cabrio, też bardzo rzadki model, Corvetty. W ogóle zgłoszonych jest 16 aut przedwojennych. No to bardzo cieszy, bo te auta są najciekawsze, jeżeli chodzi o wygląd, no i rzadkość spotkania ich na drogach. Na innych rajdach spotyka się 4-5 aut. W tych rocznikach do nas przyjeżdża ich troszkę więcej.
Zabytkowe pojazdy mieszkańcy Bielska-Białej będą mogli podziwiać w piątek 11 lipca podczas prób sportowych obok hali pod Dębowcem oraz w sobotę 12 lipca od 12:30 do 14:00 pod Castoramą, a od 14:00 do 16:00 na Placu Ratuszowym podczas tradycyjnego konkursu elegancji.
Serdecznie zapraszam na plac ratuszowy. Naprawdę, jak będzie piękna pogoda, te auta się prezentują rewelacyjnie. Załogi w strojach w stylu epoki. O każdym aucie coś spróbuję opowiedzieć, żeby przybliżyć ich historię oglądającym. I następnie jest kawalkada ulicami 11 listopada, Stary Rynek i Partyzantów w kierunku Szczyrku. Serdecznie zapraszam.